Tu specjalnie na życzenie kolegi pokażemy naczepę. Zobaczcie, jak się pyli. Kukurydzę rzuca. Zasada działania. Kurde, ale się pyli. Tutaj przód, tył, nie? Albo w prawo, albo w lewo. Taśma się kręci. Tutaj jest włącznik, jak widać. Jeżeli jest w tej pozycji, to mogę sobie ustawiać na falowniku obroty, nie? Szybciej, wolniej. W tej pozycji idzie, że tak powiem, swoim takim tempem, nie? Najważniejsze, jak zamykasz, automatycznie, kurczę, wciska się ten czerwony guzik i odłącza ci prąd, więc jak zaczynasz rozładowywać, pierwsze co robisz, bach. Wciskasz to, wtedy dziabąk wyskakuje i daje ci prąd na tą skrzynkę, nie? No i tyle, w sumie co? Za dużo tutaj nie ma co mówić. Nie jest to trudne. To jest akurat nowego typu, bo są jeszcze... O, zmniejszymy trochę, bo się zaczęło tutaj sypać. Kurde. Bo są jeszcze starego typu. Wcześniej ciągnąłem starego typu, ale nie zdążyłem po prostu nagrać, bo się przepinałem z gościem, bo jemu czasu brakowało, znaczy czasu brakowało, musiał pauzę kręcić. 24 i ja wziąłem od niego, ale jak mi się uda... Kurde, jeszcze tu. Jak mi się uda podpiąć starszą, to wam pokażę. Tam nie ma tego, nie ma falownika ani nic, tylko masz silnik i takie pokrętło. I tym pokrętłem albo szybciej, albo wolniej i to wszystko, nie? No i wiadomo, przełącznik lewo, prawo. No i to wszystko. I to wszystko. Nie ma tego. Czego? No, nie ma nic trudnego. Jedyne, na co trzeba zwracać uwagę, no to wiadomo, że... Kurczę, nie wiem, czy będzie widać. Bym musiał wejść tutaj. Jak idzie taśma, to tam, od tamtej, od wewnątrz, są takie listwy. Są listwy dookoła tej taśmy.
Są listwy dookoła tej taśmy i na nie trzeba zwracać uwagę, czy są, kurczę, sprawne, no bo jak wiadomo, załadujesz albo, nie wiem, załadujesz albo jakąś, no kukurydza to jest akurat duża, nie? Albo, ale zboże, czy jakąś soję, no to musisz zwracać uwagę, żeby to było ok wszystko, bo zgubisz to, nie? Bo zgubisz, a soję tym bardziej. No i tyle. A, i jeszcze tutaj. No nie, akurat nie będzie widać. No nie widać. W tych naczepach starszego typu ładnie wszystko widać. Ale jak wejdę pozamiatać, to wam pokażę, o co chodzi. To są właśnie te listwy, nie? Ona dolega do tej taśmy i ładnie, pięknie, mniej więcej jest szczelne. Wszystkie podłogi nie są proste, tylko są po skosie, żeby to ładnie zlatywało. No i dobra. No i tyle. Wyłączam. Nadarzyła się okazja, to wam pokażę. To jest starego typu naczepa, nie? Tylko masz włącz, wyłącz, włącz. Czyli to obroty, nie? Lewo, prawo. A tutaj sobie w lewą stronę żółwik, czyli taśma zwalnia, w prawą stronę przyspiesza. I to wszystko. I taka jest to naczepa starego typu. Mniej skomplikowana jak te nowego.